Teraz zadanie drugie ze strony 149. <clears throat> Skorzystaj z przedstawionej na wykresie poniższym zależności mocy od czasu dla pewnego urządzenia i oblicz pracę wykonaną przez to urządzenie w czasie 1,5 minuty. Mam jakiś wykres mocy od czasu. Tak, proponuję zastanowić się nad polem powierzchni. Może pole powierzchni coś oznacza, albo nachylenie jako zmiana mocy przez czas. Ale najpierw pole powierzchni. Może coś ciekawego wyjdzie. Znaczy wiem, że wyjdzie to, co ma wyjść. Czasem zadanie tak jest, że nie wiemy, jak zrobić. Spróbujmy tak, próbujmy inaczej. Zawsze coś w końcu wyjdzie. A więc narysuję sobie wykres mocy od czasu. Czasu t. Załóżmy, biorę pojedynczy, najpierw ten pierwszy fragment wykresu, później oczywiście schodzi w dół. Czyli w czasie jakiś tam T1 jest stała moc, tak? Urządzenie pracuje ze stałą mocą w czasie T1. Ta stała moc wynosi 2 kW, a więc 2000 watów. To może sobie zapiszę w tych watach już. 2000. To będą już waty, nie kilowaty. W czasie 60 sekund. No, czas jest w jednostkach podstawowych, nic nie musimy zmieniać, czyli to będzie jakieś tam 60 sekund. Ten czas T1. No załóżmy, czym będzie pole? Pole P1, nazwijmy sobie to pole P1, to zakreskowane. P1, zobaczmy, co to będzie. No to będzie długość jednego boku razy drugi. P razy T. Moc razy czas. To jest nasze pole P1. Może nic ciekawego nie wyjdzie, może coś wyjdzie. Zobaczmy. Żeby zobaczyć, co z tego wyjdzie, przypomnę wzór na moc. Moc, P power, to jest praca przez czas. Jeśli pomnożę obustronnie razy czas, obydwie strony równania, to otrzymuję, że P razy T to jest praca. Czyli iloczyn mocy razy czas daje pracę. Work. W. A więc moc razy czas to praca. No tak, ilość moc to waty. Waty to ilość dżuli na sekundę. Szybkość wykonywania pracy, czyli ilość dżuli na każdą sekundę. Ile dżuli, jaka jest wartość pracy na każdą sekundę. Razy ilość sekund. Na przykład 100 dżuli na sekundę razy 10 sekund. Da na całkowitą pracę w dowolnym czasie, nie w czasie jednej sekundy, tylko w czasie dowolnej ilości sekund. I faktycznie, czyli zobaczcie, P razy T to jest, czyli pole P razy T to jest nasza praca.
Pole powierzchni P1 jest równe pracy, czyli to nasza praca W1 wykonana w czasie od 0 do 60 sekund. A więc widać wyraźnie, że no i nie inaczej będzie z drugim polem, czyli tu jest dokładnie tak samo. Całkowita praca wykonana, tu jest czas t, całkowita praca to będzie całkowite pole powierzchni. Myślę, że każdy z Was jest w stanie policzyć pole prostokąta, pole trójkąta, dodać do siebie i ta praca wychodzi oczywiście wtedy w dżulach. Zresztą zobaczmy. Czyli tak, to pole to jest równe pracy P razy T. Co będzie jednostką pracy? Zobaczmy, czy to się zgadza. Moc to są waty. No właśnie, zobaczcie, jak dziwnie. W jako symbol pracy, a tutaj W jako jednostka mocy. No to może piszę wat razy sekunda. To się równa. Wat to jest joule na sekundę razy sekunda. Joule, zgadza się. Praca jest w watach. Praca. Przepraszam, ten nawias tu, tutaj nie musimy go pisać. Liczymy jednostkę pracy. No to teraz mogło być w nawiasie kwadratowym duże W, oznaczałoby jednostkę mocy, bo w nawiasie kwadratowym, a to symbol pracy. Mam nadzieję, że zbyt nie skomplikowałem tego za bardzo. W każdym razie ta praca jest w dżulach, a resztę zrobicie sobie sami, policzcie sobie to pole i wyjdzie.